Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West. Dzisiaj zaczniemy sobie od wykonania przysługi, a dokładnie Huki Dym. Mamy zdobyć żebro Kłoroga. Jest to jedno z zadanek. A patrzcie, bo tu jeszcze mamy... Mm, to sobie może odznaczę. I potem się tam będziemy kierować. Na razie musimy tutaj ogarnąć to żebro Kłoroga. Ciekawe, jak wyjdzie nam ta kwestia. Zastanawiam się, czy wystarczy po prostu pokonać tutaj maszynę, czy będzie trzeba w jakiś inny o, sposób go dziabnąć. Jak już jesteśmy w tych ładnych krainach, to oczywiście też warto zbierać te zwierzaki, które, które tutaj okolicznie sobie żyją. My kierujemy się w tę bańkę. Tutaj naprawdę aż miło jest wędrować, więc to trzeba przyznać, że spacerowanie tutaj jest naprawdę czystą przyjemnością. Dobra, wychodzi na to, że się naprawdę konkretnie zbliżamy, a praktycznie wręcz jesteśmy na miejscu, więc
Wybuszka twierdzi, że tu będzie kłoróg.
co to jest? Kłoróg ognisty.
Jest kłoróg. Muszę go upolować, żeby zdobyć żebro.
No nie jest jakiś najsilniejszy, przynajmniej z daleka.
Ach, skończyły się.
Kurde, nie wierzę w to. A nie, czekajcie, ja mam przecież zwykłą. Dobra.
No i padł.
Nice.
Teraz powinnam bez trudu wyciąć żebro.
Udało się w miarę trafiać.
Mam już wszystko dla Wybuszki i Deli. A teraz zobaczmy tę ich broń.
Rozejrzyjmy się tutaj. Ej, kurde, tam coś jeszcze jest. A ty to co? Węszyciel. Strąćmy ci tutaj pancerzyk, niunia. Nice. Kurczę, mam nadzieję, że szybko już wrócę do tego zdrowia, bo jednak tutaj ta celność jest nieco przydatna. A muszę wam przyznać, że ostatnio naprawdę, kurczę, masakrycznie się czułam. I trochę też to niestety, ale się odbijało na naszej... O, patrzcie, tu jeszcze mamy jakąś niunię na naszej rozgrywce. Mamy kolejnego węszyciela. Dobra, skoczmy. A ja go sobie postaram się dziabnąć. Ale uwalił. Kurde, jednak <laughs> nie odbieram mu tak dużo życia, walcząc z nim bezpośrednio. Ale zaraz go dziabniemy.
Dobra, mamy to. Elegancko. Troszkę sobie życie przywrócę. I co? To by było na tyle? Zbierzmy zatem wszystkie ciekawostki, które są tu wkoło. Tu jeszcze co nieco spadło. I też widziałam, że właśnie tu jeszcze mam jakąś skrzynkę. Mamy dostarczyć części Deli. Naprawdę grając w Horizon to nie chciałabym się w żaden sposób śpieszyć, szczególnie że gra jest naprawdę piękna i myślę, że warto jest sobie tutaj y, wykonywać te wszystkie wspaniałe misje i zwiedzać te okoliczne miejsca. Ale nie zmienia to faktu, że bez sensu jest się tu przenosić. Dobra, tu mamy jakąś osadę. A, to po prostu ta osada tak wygląda z drugiej bańki. Muszę ją obejść, żeby się tam dostać. Co też uczynimy. Gdzie po kaktusach, kurde?
Kopanie i wytapianie nie gwarantują.
Dobra, jesteśmy w złomiankach. No hej.
Znam to spojrzenie. Masz wszystkie części, prawda?
Proszę, trzymaj.
Wyśmienicie. Daj mi parę minut na skończenie prototypu.
Wiesz, tylko żeby mi nie urwał rąk. Dzięki. Cześć.
Wysadziłaś maszyny, żeby zdobyć te części? Albo bandytów.
Ty naprawdę lubisz wybuchy, co?
Proszę bardzo.
Z bumkijami?
No raczej.
E, czy to bezpieczne?
Chyba tak.
A mogę dostać?
Nie!
O.
Bo zrobimy ci coś jeszcze lepszego.
Czy co, wychodzi na to, że dostaliśmy nową włócznię?
Łobudu!
Ej, Zuzu! Ten obóz miał chyba po prostu dobrze wyglądać, bo nie jest zbyt praktyczny.
Miotacze oszczepów. Wystrzeliwują potężne pociski rażące wrogów z dużej odległości. Z uwagi na powolne przygotowanie do strzału cechują się niską szybkostrzelnością i nie można ich używać podczas skoków ani kucania. Aby oszczepy mogły przebić pancerz, trzeba je wystrzeliwać przy pełnym naciągu.
Senaktowie chyba lubią kolory, co?
Hmm. Czyli tak trochę, kurczę, słaba broń.
No dobra, ale co by nie było, przynajmniej zadanko wykonane. Tutaj mi proponują tę arenę, z tym, że ja bym chciała tutaj wykonać sobie tą misję. Dlatego też przeniesiemy się w te okolice.
Ale tutaj
Oki. Zobaczmy. A, czy to jest tak troszeczkę poza tą osadą, dlatego się musimy trochę kopsnąć. Co mi się tu jeszcze wyświetla? Nie chcę tego, weź się to dezaktywuj. My chcemy sobie wykonywać te misje poboczne, co by sobie troszkę mapę poczyścić. No i przy okazji też trochę przyekspić, co nie? Dobra, mamy tu jakiegoś ziomka poziomka. Co ty mu robisz?
Hej, co tu się stało?
Dla... Dlaczego cię to obchodzi?
A ciebie nie?
Tak się składa, że nie. Dzień i tak był kiepski, a teraz proszę. Dwoje idiotów postanowiło wspiąć się na tę diabelną górę. Nie byłoby tak źle, gdyby ten tutaj nie był taki ciężki.
Czekaj, dwoje idiotów?
Ja się jąkam? Tak, dwoje. Słyszałem, jak kobieta wrzeszczy tam na górze. Chyba trafiła między ostre pazury a strome urwisko.
Ktoś ma kłopoty. A i nie chcesz nic zrobić?
Sama sobie winna. A ja tu mam dosyć roboty.
Serio nie zamierzasz jej pomóc?
A ty serio zamierzasz?
Ktoś ma kłopoty na szczycie wzgórza. Czas na wspinaczkę.
Dobra. Zatem rozejrzyjmy się tylko jeszcze tutaj, jak to się prezentuje. Bo ten wodospad jest naprawdę śliczny. Wow. Czemu się nie złapałaś, Aloy? Jak my się tu chcemy wspinać? No tędy, ewidentnie. A tutaj mamy przyciągaczkę. Dobra, to wskakuj. I chodźmy. Uda mi się potem? Dobra.
Czekajcie, bo tutaj się nie da. Pytanie, którędy teraz? Tu nie ma przejścia. Niby... Dobra, tu bokiem mi pokazuje. W takim razie pójdziemy tak, jak chcą. Kurczę. Coś pięknego. Chyba pójdę w lewą stronę. W sumie tak też mi pokazuje znacznik, więc myślę, że to jest dobry pomysł. Kurczę. Wysoko. Wychodzi na to, że jesteśmy już naprawdę niedaleko, czyli gdzieś tutaj powinniśmy się kierować. Dobra, jesteśmy. Wychodzi na to... A.
Zostaw mnie, ty zardzewiała kupo śrub!
Spoko by było je już stąd rozwalić, co? Kurde. Dobra. Chyba za daleko są, co? Weźmy sobie ammo. Dobra. O ty kur... O, się wystraszyłam.
Mam cię!
Ej, dobra, bez takich minusów. Okej. Czyli co? Tutaj mamy jakąś niespodziankę i tutaj też powinnam się przydostać. Okej. Czyli tak, tu przejdziemy sobie bezproblemowo. I jeszcze tutaj jakieś małe co nieco. Bierem. Dobra, gdzie jest ta osoba, która potrzebowała pomocy? A, tutaj jest, dobra, spoko. Tu w ogóle jest jakiś budynek, tu jest ta laska. Hej.
Wszystko gra?
Przeżyję. A widziałaś może po drodze mojego tak zwanego obrońcę?
Trudno go przegapić. Nie żyje.
Ech. Cóż, takie są skutki zaufania pierwszemu lepszemu bysiowi, który twierdzi, że jest góralem i łowcą maszyn.
Przynajmniej nie muszę mu teraz płacić.
Co robisz tak wysoko?
To była kiedyś wieża sygnałowa. Jej mechanizm jest wyposażony w soczewkę, która w pewnych kręgach jest bardzo cenna. A skoro Kardża planują zburzyć wieżę, miałam zamiar ocalić soczewki przed zniszczeniem. Jeśli zdobędziesz soczewki z tej i pozostałych wież, to obiecuję, że ci się to opłaci.
Kurczę, już jakieś na pewno mam.
W sumie kilka już znalazłam.
No właśnie.
Proszę, proszę. Ty też jesteś poszukiwaczką okazji, prawda? Więc pozwól, że cię od nich uwolnię. To będzie odpowiednia nagroda za twój wysiłek. W końcu jestem uczciwą handlarką. Dziękuję.
Aloy.
Rejna. No cóż, Aloy, gdy tylko się pozbieram, wrócę do samotnego światła, by wyleczyć kostkę. Będę się tu kręcić na wypadek, gdybyś chciała mi przynieść soczewkę z tej wieży. Nie naciskam, tak mówię. Na pewno ci się opłaci.
E, postaram się pomóc.
Kto powiedział, że jak ją zgarnę, to ją oddam? <laughs> Dobra, to chyba trzeba rozwalić, co? No to możemy wejść do środka.
Dobrze, weszłam.
Trochę tu ciemno. No ale dobra, zejdźmy. Tutaj mamy jeszcze skrzyneczkę. A z tego, co mi się wydaje, to chyba powinniśmy iść mimo wszystko do góry, wiecie? Chociaż... Czekajcie, a tutaj? Co my tu mamy? A, schody. Dobra. <laughs> Są po prostu schody. Tylko... Którędy wejść na górę, skoro tu... A, dobra.
Tego nie przyciągnę.
Czemu? Ciągnij, ciągnij, a nie, kurczę, tutaj jakieś... Oki, w takim razie... Dobra, tędy możemy się wspinać. To sobie tędy wskoczymy na górę.
Dobra, to jeszcze dziabnijmy.
A, nie mogę o to zahaczyć.
Ej, Loj, kurczę, weź się postaraj, a nie, że się nie pojawia znacznik, to ty już nagle masz jakiś problem, jak dla ciebie nic trudnego. No i patrz.
Naprawdę rozwalam to miejsce.
Jednak się udało. Tutaj mam niby znacznik, ale jak tam... O! Czekajcie, o. Dobra, tak to zrobimy. Czy tutaj coś jeszcze? Czy raczej nie, to z drugiej strony. Ale co tutaj jeszcze? O, ty kurde, mi tu nie spadaj. Właśnie, tak mi się wydawało, że coś tu jeszcze jest. Z tym, że... Dobra, ja tędy muszę przejść. Tu jest zjedź na dół. Nie chcę na dół. Ja tu muszę wejść. Tylko pytanie jak? Jest coś czerwonego. Tu się mogłam wspiąć. Hmm. Może z tej strony będzie jakieś przejście. Dokładnie, patrzcie.
Jedno z urządzeń sygnałowych. Powinna to być soczewka dla Reiny.
Dobra, obejrzyjmy to.
No i proszę, udało się znaleźć kolejną soczewkę dla Reiny.
Ej, w ogóle mam już cztery z sześciu i to tak całkowicie w sumie przypadkowo, bo jakoś nie do końca na nie po prostu poluję. Dobra, gdzie jest ta laska tutaj? Aha, tak umiesz?
Będę musiała pokazać tę kost. Znalazłaś soczewkę?
Może, jeśli masz ochotę na handel.
Ha! To handlujmy.
Proszę bardzo.
Czyż nie jest piękna? A tutaj coś ode mnie za fatygę. Jeśli znajdziesz jeszcze jakąś, koniecznie odszukaj mnie w samotnym świetle.
Rozumie się.
Do zobaczenia.
Co ona mi dała? Tak w sumie nie wiem, ale luknijmy sobie w ekwipunku. Yy, chyba nic nadzwyczajnego, bo na dobrą sprawę nic mi się takiego fajnego nie pojawiło. Ale nie zmienia to faktu, że tu mnie interesowała ta ściana. Bo tu można się gdzieś dostać. Ciekawe, czy jak tutaj skoczę, to czy chwycę.
Dobra. To chciałam zobaczyć. Wydaje mi się, że tam chyba będzie po prostu znajdźka, bo raczej to nie powinno być żadne przejście. Ej, no bez jaj, odeszłam. Patrzcie, mamy tutaj skrzynię. Elegancko. No i pięknie, kurczę, udało nam się tutaj ogarnąć misję. No dobrze, moi kochani, a tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!